Ty no bierze, coś kurwa położył się. No siedzi.
Siedzi, siedzi.
Weź to kurwa ciągnij.
Siedzi.
Ciągnij to.
I on nie idzie. Zobacz, jak kij sięgnie. Patrz na kamerze.
Już. Ale ja. Zobacz. Ale nie jest. To będzie tak z dwa kilo? dwieście będzie na pewno. Jest. Widać.
Dawaj podbierak.
Dwieście, jest, dwieście.
Jest dwieście. dwieście gram na pewno.
Tęczowaty łosoś.
Łosoś tęczowy, tak jest. Dawaj podbierak, dawaj, bierz go, kurwa. Dawaj go, kurwa, tu dawaj go. Mamy go, kurwa. Bierz go. Odhacz go, kurwa, ja trzymam tu. O! Czekaj, kurwa. A, szarpnij to. A, kurwa.
Gdzie mam tak?
Co tu dzisiaj złowiliśmy? Patrz, co to jest?
Lubelska grejpfrutowa, pisze.
A, tu. A. Zborów tucholskich. No.